Tędy z dziadkiem też jechałem.
Tak? Ale wchodziliście na tą wieżę, czy nie?
Nie, jechałem ten.
Tylko jechaliście tędy?
I chyba do tego dziadków dinozaura.
Mhm. Ta wieża jest tam już po prawej, widać.
Mamo, widzisz? Ta flaga Polski tam.
No, tak. No jeszcze tu nie byłam od święta nawet.
Jeszcze nie byłaś?
No, kiedy jest wieża, to nie.
Jak tu byliśmy, to dziadek sobie przejechał tędy niż drogą.
<laughs> Czekaj, żebym te, tego ogrodzenia tam nie przesunął. Takie wycieczki. To czymś takim też miło, nie?
No.
Tylko że weź tu psa teraz wsadź do tyłu.
No trochę szkoda tego samochodu.
No pewnie, że tak.
Chodź pewnie.
Ej, czekaj, no te światła się świecą teraz. A, zgasły. A fajne ma te światła.
A co byś powiedział, jakbyśmy y, zahaczyli o lody jakieś po, na powrocie?
Uuu, ale takie lody.
Lody, lody.
A może byśmy poszli na te lody, te co lubimy, u tych.
Magii lodów?
U Wysokińskich, no.
Zamknięte.
Co ty gadasz?
Nie wiem, może zimno już.
A możemy tam blisko żabki.
Dzisiaj patrzyłam już, ale to słucham?
No to peszek.
Możemy tam blisko żabki.
Nie, nie, koło żabki.
Dzień dobry.
Ja tu jeszcze nie wchodziłam, bo jeszcze nie...
No to dawaj.
W sumie ostatni raz jak tu byłam, to nie było śladu po tej wieży.
Się nie powinno wchodzić na kacu. I nie pytaj, skąd to wiem.
Nie musi. E, bardzo komfortowo stoi.
Tak, też tak uważam.
Bo są takie szerokie.
Słucham?
Szerokie, fajne.
No. Nie, w ogóle jest wykonana świetnie. I świetnie z zewnątrz wygląda.
No, umiem sobie poprawić, że...
<laughs> No. No i końcówka, teraz bardziej szczegółowo. Jaka wycieczka się trafiła. Ale czadowo.
Ja co nie odczuwam tego.
No nie?
No.
Spójrzcie. O, czekajcie, tylko tą Toyotę wytnę. O, jest.
Ale fajnie.
No.
Bardzo fajnie to zrobili.
Bardzo.
Ktoś to zamyka codziennie, czy jak to jest?
To jest tak, chyba ktoś przyjeżdża, to zamykać. Ale no fajnie, że do tej pory nikt tego nie... No nie zniszczył, ale zobacz, jest kamera, więc tutaj się nie ważcie.
Jest jeszcze.
Nie wiem, malować czegoś albo...
Bardzo fajnie.
Albo coś tam. A tam widać kościół w Skrzyńsku. Hortex widać. Widzicie?
No, jak się ma dobre oczy, to widać.
Tam, takie dwie.
Kościół to chyba widzę, no.
No.
Skrzynisko. Halo. Minu! No tutaj. Czekaj, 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 bo mi tam rozwalisz te bransolety.
I jak, ziomuś? To czekaj, ja go wezmę. Może.
Jest dobrze.
A, on już się trzyma, dobra.
Się opierasz na mnie, nie?
Ej, spójrzcie. Dobra, fajowo. Nie, no bomba. Ta wieża tutaj to jest rewelacja.
Bardzo fajnie. Tak w ogóle się zrobiło tak cywilizowanie przyzwoicie tutaj.
No, jeszcze bardziej cywilizowanie przyzwoicie.
No tak, bo wcześniej to tak też sobie źle nie było. No nie, nie mogę tak powiedzieć, no.
No. Ale fajny jeep tam stoi. O kurde.
Coś ty. Czyj to?
Co ty gadasz? Co ty się stanęło się?
Podnieść cię, Wadzio?
Mogłabym mieć taki widok w domu.
Dlaczego w domu takich widok widoków nie mam?
Chcesz być księżniczką? Na wieży?
Nie, nie, nawet nie mówię o tych wysokościach, <laughs> tylko...
<laughs> Wieżowcu.
No to puść.
Dobra. Wadziuś, ale tak nie wchodź, bo ty masz gołe paluchy tam.
Ja mam to po prostu we, we krwi. No i...
Tak, ty masz wieżę.
<laughs>
Masz, <laughs> tak, na drugie wieże. I tak dalej.
O, możesz mi zrobić zdjęcie to właśnie.
Drugie mama ma wieżę?
Na wieży? Dobra, już ci zrobię. Uwaga. Robię. Mamy. O, cyk. Dobra. Jesteście na wieży.
Um, co chciałam powiedzieć? Nie, nie mówiłam o tych wysokościach, tylko mówiłam o takim widoku tylko na las, łąki.
No. Mhm.
Mogłabym, tylko problem byłby tylko wtedy, gdy trzeba byłoby zostać samemu w takim domu.
To jest właśnie coś, co...
<laughs> Poza tym wszystko mi się podoba.
Przecież ja bym sam się ciągle zastanawiał, <laughs> czy już ktoś wlazł, czy jeszcze.
Tak. Ale fajnie.
Tak, tam jest, zobaczcie. Tam są te ślady dinozaurów. Władek, nie rób tego, bo stracisz te paluchy i będzie kiepsko.
Chodźmy, ja ci nie, tak to nie. Gdzie są ślady? A tam. Tak?
No.
Idziemy na lody już?
Tylko gdzie? A patrzcie, co tu będzie. Altanka.
No, no przenieśli, bo tam była wcześniej inna altanka.
No ale zobacz, tutaj będzie nad tym, nad tym stołem. To chodźcie tam na dół jeszcze, zejdziemy.
I też.
Hmm? Tak. Mężczyzna powinien schodzić pierwszy.
No nie dla każdego takie schody.
Yy, nie w każdej kondycji psychofizycznej.
To też, ale myślę, że są takie osoby, które nawet w dobrej kondycji psychofizycznej <laughs> niekoniecznie by się tutaj dobrze czuły.
No czadowe to jest.
Mhm.
Bardzo mi się podoba.
Nie wiesz. Fajnie, że jest taka szeroka tutaj.
No. A jeszcze ciekawe, jak tu jest wieczorem.
No jak tu nie możesz wejść, to nie ma nic wieczorem, nie?
Czy... No ale zaraz się okaże, że ciemno to już będzie.
I tu jest pewnie napisane.
Duninowie Borkowscy tutaj są. To ty jesteś z tych Borkowskich?
Oczywiście. Czy nie wiedziałeś?
Mhm.
Widzisz, jak blisko do Łokietka?
A to są ci, którzy w pałacu mieszkali.
Mhm.
Jest godziny. Wieża jest udostępniona od pierwszego kwietnia do trzydziestego października, bo chyba widzisz, czy zimą w ogóle jest wyłączona.
Mhm.
Ale godzin tu nie podają. Patrzcie.
To były tutaj jakieś godziny gdzieś. Przynajmniej jak byłem tu któryś tam chyba pierwszy raz. Nie, nie ma. Ale zobacz, jakie są drzwi.
Nie, no bardzo fajnie.
No.
Kocham. I tak estetycznie to jest tutaj wkomponowane, prawda?
Tak, no bardzo mi się podoba. To za, już jak była budowana, to już widziałem, że mi się będzie podobało.
Nie ma.
Jest z dbałością zrobione.
Mhm.
I tu też będzie fajnie. Myślę, że tutaj więcej ludzi będzie teraz przyjeżdżało, wiesz?
No bo tutaj kiedyś była... Tutaj jak była ta altana, to też dużo ludzi przyjeżdżało. Tylko to wszystko zarosło i przestało być cokolwiek widać.
Tak. Nic tam nie widać teraz, no.
Ale tam można jeszcze zrobić ognisko.
Ale...
Można, pewnie.
Ale są, tam wtedy, sądząc po tym, ile było zawsze mm, artefaktów <laughs> imprezowych, to, to było widać, że jest korzystane po prostu.
Tak. Wiem, wiem. Nasi tam bywali, tak. No. I to chodźcie.
Chodźmy, Wadziuś, bo
No żałuję tych lodów, bo miałem ochotę na te, na te konkretne.
no dzisiaj nawet Matylda mu dzwoniła, mama, a nie przywiozłabyś nam lodów z Mankiem na drodze, <laughs> no. Tak akurat zamknięte było.
No to co, jedziemy do, na te pod, pod żabką?
No. Tak.
Dobrze.
Wziąć?
Mm-mm. Jeszcze sobie tutaj jakąś fotę musimy zrobić z jeepem i z wieżą. Jeszcze, Władek, poczekaj! Dawno tu nie byliśmy razem, nie?
No, bardzo dobrze.
Heavy cruiser, proszę panią. Tu jest jakiś Foxo. O. Ekstra. Czekaj, żeby tu wieża tak nie, żeby ona nie wystawała z niego, o, tylko tak. Hmm. Nie, jeszcze kawałek. To zapraszamy do wozu. Kobiety i starcy do tyłu. <laughs>
No co? Zgadza się. O, się ukurzyło.
Super są, zobacz te dywaniki, nie uważasz?
Tak. Do B M-ki by się takie przydały.
Zarąbiste są. Tak, ale w ogóle wzór tutaj ekstra.
Fajny, no. Bardzo fajny.
Bardzo mi się podobają. To zamykam. Nie wiem, z czego jest ten intensywny zapach, ale jest, o dziwo.
Dobry zapach.
A dziadek nie lubi zapachów.
To, nie wiem, czy to nie jest taki zapach jednak e,
No to coś się tam chodzi.
samochodu.
Właśnie chyba tak. Gdzie? A, ten. To już go zaraz, wiesz co, musimy go... Odprawimy go, Władek, dobra? Goń tam. Już.
Okej.
Po robocie. No już to dzyndzenie przy tym, przy kluczyku ja bym musiał zmienić. Już bym tego nie wytrzymał.
Mi nie przeszkadzało.
I tam przy schowku też jest taki luzik. Też bym to od razu musiał wyeliminować. Bo tutaj na lody to nie ma po co jechać, no nie?
No tu nie ma gdzie za bardzo.
No. A na czym my tu teraz jesteśmy?
Na na, na cztery albo na dwa.
Na dwa jesteśmy, to tak. Dlatego tak fajnie tym tyłem próbuję zarzucać.
Dlatego jest taki szybki.
Tu jeszcze reduktor pewnie, nie? Można załączyć, ale raczej mi się nie zdarzy. Myśmy nakurzyli.
No bo tam po drugiej stronie są e, ślady dinozaurów.
Ślady. No.